Wiemy, czy coś tu może być.
Oto pierwsza znajdka dzisiaj. Monetka. Nie wiem dokładnie jaka. Po oczyszczeniu w domu zobaczymy. Ale jest. Dzisiaj jesteśmy w Czechach. No i jest elegancko.
Pozdrawiamy z Czech.
A oto dziurka, z jakiej wyszła. Głęboko dość była. No i zobaczymy, co będzie dalej. Kolejna monetka. Nie wiem, czy będzie widać. Jest jedynka 1883 rocznik. W domu po oczyszczeniu zobaczymy, co to jest. Też głęboko nie była. Dobra, szukamy dalej. Kolejna monetka, 5 feningów ze swastyką. Roku nie odczytam, bo w kiepskim stanie jest. No ale jest. Kolejna moneta z takiej dziury. Płyciutko była. No, to lecimy dalej. Kolejna monetka, 10 feningów ze swastyką, w trochę już lepszym stanie. No i szukamy dalej.